Witam was bardzo serdecznie w moim pierwszym vlogu. A ktoś się ze mnie śmieje, chyba myślą, że mam 100 subów, a mam 200. Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Minecraft Maciej 123 i witam was w moim pierwszym vlogu. Dawaj, nagrywamy vloga.
A ty nagrywasz na YouTubach, czy co?
Tak.
To miło.
Halo, halo, witam was w pierwszym vlogu, a wraz ze mną są...
Agnieszka?
I...
No powiedz swoje imię, nie?
<laughs> Nie wstydź się, a zakrywasz twarz.
No. Jestem zawstydzona. Nie spotyka się często, żeby ktoś nagrywał.
Witam serdecznie w mojej komentatorskiej serii. To, co się ostatnio dzieje w polityce, to jest po prostu nie do pomyślenia. O, spotkałem tutaj swoich widzów. Jak się nazywacie?
Marysia Jania.
Cześć. Wy już mnie znacie, także ja nie muszę się...
Marysia, mam parcie na szkło. Tak, ale się spieszymy.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Jarek, Minecraft 123. No i słuchajcie, dzisiaj na śniadanie zjadłem sobie płatki z mlekiem. Dobra, i pamiętajcie, żeby dać lajka pod vlogiem. Pikachu? Gdzie? Był gdzieś? Nie! Kurde, już myślałem, że będzie ekstremalna sytuacja i będzie Pikachu. Hello, welcome in my vlog. I'm recording a vlog on YouTube.
Hi, nice to meet you. We are from Hong Kong. Yeah.
From what? Where?
Hong Kong.
Ah, Hong Kong, okay. Nagrywam vloga. Cześć.
Siema, na razie.
Jak masz na imię?
A jak się kanał nazywa?
Witam. Kanał nazywa się Minecraft Maciej 123.
Spróbuję zapamiętać. Pozdrawiam mamę.
To brzmi realnie. Nagrywamy pranka.
Ja. Będziemy na YouTube?
Tak. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z vloga. Po dostaniu wbiliście 1000 łapek. <laughs> Siema, siema.
Złapaliśmy go.
Macie tego Pikachu?
No.
Kurde, patrzcie, tutaj chłopaki złapali Pikachu. Widzicie?
Kurwa, my nie chcieliśmy złapać Pokemon.
Jaki team?
Żółci.
Niebiescy.
Żółci.
Niebiescy.
Witam was serdecznie w kolejnym odcinku wywiadu ze sławnymi osobami i wraz ze mną dzisiaj są... <laughs> No niestety, nie chcieli udzielić wywiadu. I nagrywam swojego pierwszego vloga. A tu ludzie się ze mnie śmieją, pewnie myślą, że mam 100 subów, a mam 200.
O, kozak jest. Dam ci suba.
<laughs> Dzięki. No gitara, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. O, przepraszam.
Siema, jaki kanał, stary? Co? Poważnie?
Także pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Na razie. <laughs>